Damian Zduńczyk, Stifler, dzień dobry. Muszę przyznać, że jest mi bardzo przykro, bo nie mogłem skomentować dzisiaj twojej walki.
Komentowałeś, tak? Tak. No mi też jest przykro, nie?
Dowiedzieliśmy się dosłownie w ostatniej chwili, że nie ma tego pojedynku. Co się stało? W ogóle masz jakieś informacje?
Znaczy tak, przyjechaliśmy tutaj o 16:30 z hotelu na próbę, no i tutaj zacząłem się dowiadywać, nie? Że ktoś mi powiedział, potem jedna osoba, druga, że Soroko się boi, że tam jest jakiś problem z nim, nie? Że on nie chce walczyć, nie? No i pojechałem do hotelu, wziąłem na recepcji kartę zastępczą, powiedziałem, że jest Adam Soroko, przyszedłem do tego do pokoju i tam był po prostu pusty pokój, były jego rzeczy, ale był pusty pokój, nie? No i potem jeszcze ktoś mi tam powiedział w windzie, że go widział pół godziny temu, tak, tak, tak. No i wróciłem tutaj po 20, widziałem, że spóźniłem się na prezentację, nie? No wróciłem tutaj po 20, no i potem już był cały czas kontakt już tylko z jego dziewczyną, nie? Organizatorzy mieli i było cały czas, że tutaj, że już jedzie, tutaj to, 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 potem się urywał kontakt i tak w kółko, nie?
Jak myślisz, co w ogóle, co to jest? To jest szokująca informacja tak naprawdę.
No. No masakra, nie? No co ja ci mogę powiedzieć, nie?
Całe przygotowania poszły na nic. Jesteś wściekły z tego powodu, czy
No tym bardziej, że tu miałem, wiesz, mega, mega dużą szansę, wiesz, on był słaby i psychicznie i on też na przykład nie miał umiejętności w parterze, nie? Też jego ciosy nie robiły na mnie wrażenia, a ja byłem zajebiście przygotowany, nie? Ja bym to wygrał, nie?
może nie trzeba było robić takiego dobrego treningu medialnego, jak wczoraj zrobiłeś?
No chyba nie, no właśnie, no właśnie o to chodzi, nie?
Przejść jak Kosakowski i potem po prostu wyjść do walki, bo
No bo on był, wiesz, on był z każdym dniem jakby słabszy, coraz słabszy psychicznie, nie? On już na tym face to face miał tak niepewny wzrok, nie? Że wiedziałem, że ja to wygrywam, nie?
myślisz, że to psychika zadecydowała?
Na pewno, no tak, no a co innego, że w pewnym momencie on boi się walczyć, nie? Mówi, że nie walczy. No psychika.
Ja spotkałem Tarzana w hali i on powiedział, że też dostał propozycję na taką walkę, ale nie wiem, czy nie ma jakiś kontrakt, czy po prostu nie był gotowy. Wziąłbyś walkę z każdym?
Znaczy wiesz, ja dostałem kilka tam nazwisk, ale no z tego co wiem to...
Dzisiaj, tak?
Tak, to bookmacher się nie zgodzi, żeby zrobić tą walkę, nie? No, ale nie wiem, bo ja cały czas wierzyłem, że Soroko przyjedzie, nie? Do ostatniego momentu, aż mi powiedzieli oficjalnie nie ma walki, nie? Czyli po 23. <laughs>
Piszesz do niego, będziesz pisał cokolwiek, będziesz żądał jakichś wyjaśnień?
Nie, no nie, no wiesz, no to jest nieodpowiedzialny człowiek, nie? No szkoda, nie? Wydało się spoko. No pewnie jest spoko, tylko że no w chuj nieodpowiedzialny, nie? Żeby takie coś zrobić, nie? Zawieść tyle ludzi, nie?
Ale rozumiem, gaże dostaniesz, czyli te przygotowania chociażby na opłacenie trenerów i tak dalej się opłaciły, tak?
Tak, no. No to pod tym względem to zajebiście, wiesz, organizatorzy od razu po walce, gdy powiedzieli mi, walka jest odwołana, ale wiesz, otrzymujesz całą garzę, no i zajebiście z ich strony, nie?
Nie, no to oczywiście tutaj jakby nie ma dyskusji w zasadzie i najbardziej takie honorowe wyjście.
No.
Twoim zdaniem Soroko wróci jeszcze i będzie chciał walczyć, podejmie?
Nie ma szans w ogóle, bo on sam nawet na konferencji mówił, że te pieniądze, które dostanie za tą walkę, przeznaczy na adwokata i może uniknie więzienia. No teraz już nie to, że nie dostanie tych pieniędzy, nie będzie miał dobrego adwokata, no to pójdzie do więzienia i jeszcze pewnie, wiesz, będzie jakiś płacił kary za to, nie? Że tutaj się nie pojawił. No masakra, nie?
Nie no, miejmy nadzieję, że gdzieś znajdzie jakieś rozwiązanie i przynajmniej honorowo odezwie się do ciebie i powie, co tak naprawdę się stało.
Znaczy, no nie wiem, ale no masakra, nie? W ogóle, wiesz, no.
Damian, co dalej w takim razie? Trenujesz dalej?
No bo wiesz, no Wiesz, spodobało mi się to, że najbardziej to, że wiesz, że ma takie, wiesz, zajebiste znowu ciało, nie? Wiesz, taką fajną formę, pewność siebie, no i spoko, nie?
W tej formie z Popkiem byłoby inaczej? Czy jeszcze za ciężki trochę temat?
Kurde, wiesz co, jakbym miał na przykład taką psychikę i wiesz, i na przykład ten Stifler, który jest teraz, cofnął się w czasie, to ja bym wtedy wygrał z Popkiem, nie? Bo bym go zajechał kondycyjnie, bo nawet sam mi po walce powiedział, że gdyby ta akcja nie weszła, on by już nie miał siły, nie? Że był tak spompowany. Ja bym go zajechał kondycyjnie, nie?
A jaka była reakcja w ogóle twoich trenerów, jak się dowiedzieli, że walki nie ma?
No też byli zawiedzieni, nie? Że masakra, wiesz, no tyle, wiesz, tyle przygotowań tutaj, no to jeszcze to, jak to się odbywało, nie? Że tutaj, że nagle jest, nie ma, nie ma, takie no masakra, nie?
Dziecinne trochę zachowanie twoim zdaniem?
No Soroko, no tak, no to...
A może jest jakiś faktycznie problem z psychiką, że...
No na pewno, no musi być, no przecież takie rzeczy się nie robi, nie? Przecież no organizacja, wiesz, no cała Polska o tym mówiła, no i takie coś zrobić, nie?
Adam, apelujemy, jeśli będzie możliwość, odezwij się do Stiflera, chociaż osobiście gdzieś tam wyjaśnij, co się stało. Wszyscy jesteśmy ciekawi, nie skreślamy tu, bo nie wiemy, co tak naprawdę gdzieś tam się działo. Tutaj zawodnik czekał na ciebie, no i nie doczekał się, ale mamy nadzieję, Stifler, że następnym razem zobaczymy ciebie na kolejnym wydarzeniu, na kolejnej walce i będę miał przyjemność skomentować twoją walkę.
No, też mam taką nadzieję.
Damian Zduńczyk, Stifler, dziękuję bardzo.
Dzięki. Ej, teraz.